Na szóstym miejscu polscy skoczkowie zakończyli walkę o medale w konkursie drużynowym. Co ciekawe, gdyby to był konkurs indywidualny, Kamil Stoch byłby znów na czwartym miejscu. Paweł Wąsek był trzeci, ale w serii próbnej. Triumfowali Austriacy przed Słoweńcami i Niemcami. A w jakim nastroju są nasi skoczkowie? Kacper Merk.
W niedzielę w południe w biurze firmy handlującej basenami ogrodowymi Wielkopolska Policja.
No to nie był Kacper Merk, tylko Dariusz Łapiński, ale mogę powiedzieć, że nasi skoczkowie yy, przejmują się tym wydarzeniem. Widzieliśmy w... O, to jest Kacper Merk.
Jest idealnym potwierdzeniem tego, co widzieliśmy w tym sezonie. Przez całą zimę Polacy nie liczyli się w walce o podium w konkursach drużynowych. Z drugiej tutaj w Pekinie prezentowali się dużo lepiej, ale akurat dzisiaj przypadł im najsłabszy konkurs. Piotr Żyła, Paweł Wąsek, Dawid Kubacki i Kamil Stoch oddali po jednym bardzo dobrym lub dobrym i po jednym nieco słabszym skoku. To wystarczyło do zajęcia szóstego miejsca.
Przykra to jest sprawa, bo e, wi wiadomo, że nie byliśmy tutaj faworytami e, i, i nikt na nas pewnie tak nie patrzył, ale walczyliśmy. No ta walka dzisiaj się nie udała.
Zawaliłem ten drugi skok, znowu był mocno przypóźniony. Życie toczy się dalej, śnieg jest dalej biały, trawa gdzieś jest dalej zielona, a ludzie żyją własnym życiem. Wrócimy do domu, no i no i przed nami kolejne wyzwania.
Nasi dziś ani przez moment nie liczyli się w walce o podium. To przypadło w udziale Austriakom, to nowi mistrzowie olimpijscy, Słoweńcom oraz Niemcom, którzy w ostatnim skoku wydarli brąz Norwegom. Przed Polakami teraz powrót do domu. W środę wracają do kraju i przed nimi tydzień treningów oraz odpoczynku, tak by na koniec lutego zaprezentować się w kolejnych zawodach Pucharu Świata, tym razem w fińskim Lahti. Z Zhangjiakou dla Faktów Kacper Merk.